Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard, oto unboxing, a raczej pogadanka na temat obudowy od Genesis, Genesis Titan pięćset pięćdziesiąt plus. Dostałem tą obudowę od Genesis już chyba w kwietniu, więc jak widzicie, minęło dosyć sporo czasu i przez cały ten czas miałem obudowę w swoich łapkach i mogłem ją potestować, dzięki czemu dzisiaj usłyszycie ode mnie parę słów o tej obudowie, słów, których może nie usłyszeliście od innych. Obudowa jaka jest, pewnie każdy widzi. W tle będą się pojawiały różne ujęcia z unboxingu oraz ze zbliżeń z tej obudowy. Ja ją mam przed sobą i jest to obudowa na mój nowy projekt, który zobaczycie oczywiście na YouTubie. Aktualnie niestety nie będę w stanie Wam za bardzo pokazać, jak to wygląda, ale muszę przyznać, że tutaj ta szybka, która jest, to okienko nasze na świat komputera, jest wykonane z takiej typowej pleksji. Nie jest to szkło, nie jest to szkło hartowane, jest to taka plastikowa jakby e, szybka, dosyć mocno przyciemniona. To jest ten akurat malutki minusik, który mi dosyć się nie podoba, że właśnie ta szybka jest dosyć ciemna, przez co nie widać do końca, co tam w środku się znajduje w naszej budowie, ale z drugiej strony, jeśli dobrze ją podświetlimy od środka, a zazwyczaj to się robi z e, takimi obudowami z oknami, właduje się w środek ledy, jakieś podświetlenia, wtedy nabiera ta obudowa kolorów, naprawdę jest ok. E, regulacja. Regulacja wentylatorów, z przodu mamy jeden U S B trzy zero, dwa U S B dwa zero, wejście na mikrofon słuchawki, czyli karta dźwiękowa w obudowie. Dodatkowo wiadomo, miejsca na wentylatory z przodu dwa, z góry jeden albo stu dwudziestu albo stu milimetrowy z tego co pamiętam i z tyłu mamy jeszcze na wentylator miejsce. Ogólnie miejsca wentylatory jest sporo i obudowa naprawdę dobrze się chłodzi. Tutaj mamy dużo elementów metalowych, które fajnie to ciepło również odprowadzają. Nie jest to jakiś... Plastik znajduje się właściwie tylko z przodu obudowy. Wszędzie indziej zastosowano właśnie metal i to jest ok i naprawdę to się szanuje, zwłaszcza że z przodu obudowy zazwyczaj wchłaniamy zimne powietrze, więc nie musi tutaj być jakoś specjalnie dużo metalu. Fajne jest to, że reszta obudowy jest właśnie metalowa, dzięki czemu fajnie to ciepełko odprowadza i naprawdę można bardzo dobre temperatury wykręcić na tej obudowie, w tym sensie, że ona po prostu dobrze odprowadza to ciepełko. Ze względów estetycznych wszystko jest naprawdę na wysokim poziomie, nie miałem się tutaj do czego doczepić. Fajne jest maskowanie na, na, na zasilanie. Tutaj mamy normalnie taką półeczkę czarną na dole, dzięki czemu to estetycznie również wygląda. Trzeba brać pod uwagę jednak to, że jakieś przeogromne płyty główne raczej się nam tutaj nie zmieszczą. Zwyczajne, standardowe normalnie wchodzą.
więc wszystkie jakieś tam wymiarowo jest super, wszystko przemyślane. Ok, dodatkowo wszystkie karty graficzne większe, nawet te bydlaki bez problemu się zmieszczą. Mój G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti chłodzeniem wodnym od E V G A, tak pol-, polski język, o Jezu, e, zmieścił się bez problemu, więc myślę, że na chillku dacie radę zmieścić tu swoją, e, jakąś kartę graficzną. No i tak jak mówię, co tu więcej o budowie mówić, jest naprawdę bardzo ok. Przez ten długi czas, jaki ją miałem, naprawdę bardzo, bardzo dobrze się spisywała. No i właściwie, właściwie sam nie wiem, co więcej Wam powiedzieć. Wstawki zobaczycie, wszystko zobaczycie. Fajne jest to, że ta szybka jest tutaj odkręcana z przodu, ona nie jest jakoś tam wsuwana i tak dalej. Normalnie mamy tutaj takie ładne, e, ładne śruby na froncie, którymi mocujemy oczywiście, e, tą szybkę. No i, i muszę Wam powiedzieć, że robi to wrażenie. Naprawdę ładna, estetyczna obudowa. Jest dosyć malutka, więc taka kompaktowa, na przykład na biurko można bez problemu ją postawić. Nie będzie szpeciła, wręcz przeciwnie, ona właśnie po to jest taka, żeby postawić gdzieś na biurko, chwalić się, co mamy w środku, można zobaczyć. I ta obudowa posłuży mi do mojego nowego projektu, który, y, mam w planach. Obudowa będzie, będzie właśnie takim, taką wisienką, y, która będzie wszystko łączyła. Sami zobaczycie zresztą na pewno w przyszłości, cóż się stanie z tą obudową i co tam w środku będzie się działo. No i cóż Wam więcej powiem o tej obudowie. Jest ok, za tą cenę nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę, jest parę kompromisów, które no niestety no tam troszeczkę mogą psuć to fajne wrażenie takiego naprawdę wysokiego, high-endowego sprzętu. Na przykład tam zaślepki, przy wyrywaniu zaślepek troszeczkę trzeba było się namęczyć. Czasami zostawały, wiecie, te ostre metalowe kawałeczki gdzieś, no dobrze spiłować, ale to naprawdę rzadko kiedy jakoś tam szpeciło, brzydziło. Dodatkowo dostajemy wentylatory do obudowy, chyba z tego co pamiętam dwa z przodu, na górę i na tył. W ogóle chyba komplet wentylatorów. Tak mi się wydaje, ale nie mam pewności, czy są dwa z przodu, czy tylko jeden montowany, ale ogólnie mamy bardzo dużo wentylatorów, ona jest super chłodzona, tak jak mówiłem, mamy regulację również wentylatorów, bez problemu możemy sobie tutaj na panelu bocznym zmniejszać, zwiększać e, prędkość ich, dzięki czemu też możemy dostosować, czy chcemy mieć cicho, czy chcemy mieć chłodno, jak nam wygodniej. No i taka obudowa, więcej o niej na pewno w przyszłości się jeszcze dowiecie i ją zobaczycie z bliska. Tak jak mówię, projekt w drodze, także kiedyś jeszcze na pewno zagości ta obudowa na moim kanale. A tymczasem dziękuję za obejrzenie. Mówi Robin Skateboard. Do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć, pa pa!